Cześć widzowie.
Widzowie, a dzisiaj jesteśmy na urbexie.
Nie.
Dorian to z piwnicy dochodzi. Dobra, tak to no odejdźmy dalej może widzowie i się przywitajmy.
Mogę ja kamerować teraz?
A co? To...
Nie, widzowie, pokażę wam szybszą drogę do domu, patrzcie.
Dajcie. Zajebiste.
Mogę, mogę teraz ja trochę pokamerować?
A co chcesz pokazać? Ale co?
Chcę pokamerować. Siemanko. Słyszycie te dźwięki? Widzowie? Widzowie? Ale jak coś, wbijajcie na mój kanał. E, jutro e, będzie...
A jak się nazywa po pierwsze?
E, jeszcze wam nie mówię, ale jutro be, będziemy nagrywać my w trójkę filmik na Urbexie.
Dobra, dawaj, teraz ja kameruję.
Służka wychodzi do...
Bo ja jestem kamerzystą. Dobra, jaki jest plan? Gdzie pierwsze idziemy? Już na Doriana kanale była pierwsza seria jak o tym, że...
I druga, i trzecia.
Nie, to, to jest druga, jak w dzień byliśmy na urbexie i sobie rzucaliśmy.
I widzowie, przepraszamy, że tak długo nie nagrywałem. Chodźmy zobaczyć to.
Mamo!
Nie, nie pobawię. Śpiewam.
O kurde! Ej, naprawdę goni! Naprawdę goniła!
Może się na filmikach pokażę. Dobra, to ja muszę wrócić.
On to rucha, widzowie. On to ruchał. Ja pierdzielę.
Pokaż mnie. Widzowie, to jest okropne. Ale ja...
Tak jak...
Ja ale chodźcie.
Dobra, widzowie, lecimy. A w sumie to już nic nie mówię.
Koniec, więc jutro muszę...
Mama się zesrała.
Mama znowu zjeba.
To ty dobrze. Dobra. To więc widzowie...
No co, widzowie, no co robimy?
Nie wiem.
Gołąb, trzeba go zabić, bo tak mi zrobiły. Chodź.
Au!
Dostałem kamień.
Ej, a ja dostałem kamieniem. No.
O, trafiłem prosto w gołębia, widziałeś?
Ała! Ej, na odcinku było jak dostałem normalnie ten łepetynę.
Jeszcze ja też dostałem. Jeszcze ja też dostałem.
Ja pierdzielę.
No widzowie, siema. No siema.
My idzie, o w ogóle... Ej, patrzcie widzowie, w ogóle to są materace.
Nie, bo...
Chodźcie, chodźcie, widzowie.
Nadia, ale podnoś to, bo dziadek to dziadka. Wiesz, który tutaj też przychodzi czasami, bo jakieś rzeczy, prawda?
Co ty robisz, Dorian?
Mama, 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 have you told you?
Tu jest.
Mama, mama.
Ale... Pierdzielamy! Mamo tam była!
Goni, goni, goni!
Mamo tam była! Dorian nie udało.
Czekaj! Go może serio opętać.
Dorian. Nie, nie ko... Oj, widzowie.
Ty miałeś to samo?
Co jest latarka się w...
Takie, takie, takie bardzo mocne ściskanie w szyję.
Ej, kto włączył latarkę? O dobra, teraz...
Nie wiem. Ała. Ale dostałem w mordę patykiem chyba.
Nie było.
Bo normalnie mnie uśpiło. Dobra, to chodźmy, jej!
O, wow. Dorian wie, że to, to widać na kamerze.
Tak wiem, bo ja sobie śpiewam. Chodźcie dziewczynki tu. E, widzowie, bo to jest psychikal. Bardzo ma żaba.
Mamo! Mamo! Wszyscy widzieliśmy mamo! Dobra, widzowie, może on się uda.
Ej, ale w tamtych rejonach słychać dziwne dźwięki.
No. Ej, dobra, chodźmy jeszcze raz tam.
Poczekajcie, ej, Nasiu, czekaj.
Mamy kamienie!
Ja muszę zrobić modlitwę, aby pomóc.
Co tam patrzysz? A w necie czy takie, takie ruiny to są ten? Yy, mieszka momu w takich ruinach. Patrzysz? Tak?
Tak. Znów! Te dźwięki.
Ja pierdzie. Chodźmy tam.
Jakby coś za nami chodziło.
Ej, czekajcie, ja wam widzowie przy... Wózek się przestawił. Nie kłamę. Na nagraniu to nawet było, że wózek stał prosto, a nie krzywo. No i co? Teraz nie kłamię. Zmo.
Widzowie, taka porąbana sytuacja. Trzeba zwijać.
Mamo! Mamo! Ja pierdzielę! O kurde! O! O, ale mi do oczu piasek wpadł, kurwa.
Au, au, z tym kamieniem!
Kurwa.
Ała, ale może to z tym kamieniem, rozumiecie?
Ej, I C U tam było. Ja pierdzielę, widzowie. Co się...
Co jest?
Dobra. Usypianie dziecka jakby.
No.
Czekajcie mu. Ej, a może... Chodź.
Uciekamy, go!
Nie goni. Mamy na schodach!
Goni! Goni! No ty, a ty, to jest taka por- porąbana sytuacja, a ty...
Widzowie!
Dobra widzowie, my jesteśmy hardkory, nie nuby. Nasz gang mamy i wchodzimy tam na klatkę.
Ej, chodź! Maksiu, bo tutaj ciężkie moje.
Co? Ty kamieniem normalnie.
Nie też.
A ja nie mam w ogóle.
E, tak, no. Jesteś operatorem?
No to ja mam na ile?
Mogę być ja operatorką.
Ale ja, ja jestem operatorem Doriana.
Ej, drzwi się same zamkły, ja ich nie zamykałem.
Ej, czekajcie, chodźcie. Cały czas przy siebie słyszę ten dźwięk, kuźwa. Ten...
No ja też. Ale to jest jakby za nami.
Tak, jakby za nami. Ej, czekajcie.
Eee!
Mama na drzwiach! Mama w drzwiach stała!
Coś mnie ciągło. Nie złapałem się tego. Normalnie widzieliście, jak mnie to tak pociągło i się... Co jest?
To ja rzuciłem kolej. Co ty robisz? Pan.
Czekaj, bo ja chcę być jak ty. Widzowie, a, mama mnie porywa.
A! Dobra, nie.
Gdzie Nadia?
Gdzie Nadia?
Gdzie Nadia?
Gdzie Nadia? Chodź tu, men! Lecimy do mamo! Nie chodź tam! Lecimy tam!
Walą jej w pyski uciekła.
Dobra, chodź.
Słyszycie ten dźwięk?
No, cały czas słyszymy.
No. Ej, kto robi taki hit?
To ty, Dorian.
Wiem, bo ja sobie teraz coś.
Jesteśmy na urbexie.
Czekaj, ja chcę być okarny drugi raz.
Mamo, chodź!
Uciszył się ten dźwięk. Uciszył się ten dźwięk.
Mamo, chodź!
A jak...
Chcemy pogadać. Chcemy pogadać. <laughs>
Aj.
O!
No ja sobie gadam, proszę, nie.
Ej, dobra, ty... A, bo ty, bo ty znalazłeś taki filmik na YouTube i chcesz nam pokazać. Ile ta reklama będzie?
Co?
Poka, ten filmik. Ale fajne. A to nie Nadia.
Tak.
Dobra, widzowie.
Może czasem mi agencja tajemnic!
Ogólnie tak.
Agencja tajemnic przecież.
Agencja pani. Dobra, chodźcie. A, chodźcie. Ja mogę iść pierwszy jako operator. Kuźwa.
Nie, ja, ja jestem tutaj, to mój kanał, to ja pójdę w
Nie no, ja z operatorem się nie śmieję. A!
Coś mnie porywa.
A! Dorian, widać cię!
Wiem, sobie tak na żarty zrobiłam walkę z razu.
Niech...
Myślałem, że się... Dobra, ja teraz będę operatorką, mogę Dorian?
Ale ja jestem... Ja was nagrywam.
On jest moim operatorem.
Ja jestem... Ja nawet tak mogę na... Kurwa.
I
Nie. Dobra. Nadia opętało, widzowie.
Czekajcie, bo ją uśpi.
Ja wiem, to zawsze na nią działało.
A! A goni ta Nadia! Dobra, Nadia, nie rób sobie jaj.
Ona chce nas walnąć.
Dobra, widzowie, do bramy uciekamy. Ej, tam jest... Ej, co to były za śmiechy? Dobra. Ogólnie tak, widzowie, musimy przemyśleć.
Ej, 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 klaska.
Nikt nie otworzył.
Czekaj, bo ja też ja chcę być jak Ernest drugi raz. Ej, czemu ci... Ej, pamiętasz, co ciągle sobie...
Mamo, za drzwiami!
Ej, a ja... Ej, otwarta, otwarta piwnica.
Jak? Czekaj, ja pójdę po chleb.
Otwarta piwnica nożczysz.
A była dzisiaj zamknięta?
No była dzisiaj zamknięta, prawda?
A i tak byliśmy tu już dzisiaj.
No.
Przed nagrywkami.
A to są tej piwnicy.
Ej, patrzcie na kamerze.
Opętało ją! Opętało ją, uciekaj! Opętało ją!
A ty chodź tu, będę Dobra.
Żartowałem!
Ej, dobra, chodźmy przemyśleć sytuację.
Ej, ale ją... Ej, ej, bo ona się tak... Ej, Maksiu, spójrz
Dobra, chodź. No, Nadia opętała się.
Co to się jaja robisz?
Dobra. Dobra, czekajcie. Okej. Teraz będzie ten jeden kamyczek. I widzowie tak. O, musimy przemyśleć sytuację. Nie wiem, co się odpierdziela. Ej.
Słyszycie to?
Ej, słychać nas?
No już to gadamy.
Dobra, widzowie, musimy przemyśleć sytuację, to... Ej, bo twoją nogę tylko... Dobra, ja tutaj będę...
Dobra, y, widzowie.
A wy gadajcie.
Tak właśnie. Dzisiaj na urbexie. No to jest straszne.
Więc my, widzowie, na chwilę zatrzymamy filmik, bo musimy iść do chaty i zaraz przyjdziemy. Pa! Sie, dobra, widzowie, już jesteśmy.
Dobra, widzowie. Tak, by, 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 byliśmy w domu.
Chodzimy tu na samo... Są bardziej... Dobra, nie wnika.
Byliśmy w domu.
Ty, patrzcie! Ej, rowery, hulajnogi i tak dalej.
Ale fajne.
Ze koronka.
Za darmo.
Ej, dobra, wchodzimy. Teraz cicho. Ja mogę, ja pierwszy idę. Ja, montażystą się nic nie dzieje, a jestem montażystą.
Nikt tutaj chyba nie mieszka, żeby nas nie złapali.
Ej, widzowie! Cze Ej, ty, patrzcie! Cicho, zamknijcie się. Ej, widzowie, patrzcie, pistolet mam. Ej, on działa?
Tak, chyba tak.
Nie, nie działa. Jest mało. Dobra.
Widzowie, słuchajcie.
Nie wchodzimy.
Bo otwarte są drzwi do
Nie, on nie ma.
Ej, bo raczej chyba nie przejdziemy.
Ej, dobra, bo my chcieliśmy...
Dobra, potrzymajcie telefon, ja przejdę i ja, ja wam pomogę.
Dobra.
Nie, ja muszę odłożyć wodę, abyśmy przeszli. No to żeby to się zawaliło.
No to, to tu połóż wodę.
Możemy położyć i będziemy...
Połóż.
No i puszczę tylko.
Zostaw tu.
Jezu, ej, jak cisza to było, to widzieć.
O, ja mogę przejść tak.
Dobra.
Nie.
Ja też mogę tak przejść.
Nie, tak nie przechodźcie.
Dobra, widzowie, lecimy.
Tak, no to... Czekaj.
No cholera.
No właśnie, bo to jest...
Jak?
Daj!
Dajcie, ja umiem przechodzić.
Ja cię kręcę.
Bo ci wrzucę tam klapka. Nie bluźnij na filmiku. Ile? Patrz, ile ty.
Idę na łatwo.
Ja drugi idę.
Ale ja to wejdę już.
Nie, o Dorian, nie właź, bo się połamiesz.
Tylko musicie mi podać najpierw. No.
Nie, ja się połamę. Ja dałbym radę tędy przejść.
Daj mi klapki.
Kuźwa, ja nie mam jak. Dobra, to ty weź telefon.
Masz.
Teraz ja będę musiał wejść.
No.
Ale muszę tak, bo ja nie... Dobra, mama, podtrzymaj telefon.
Siema.
Ej, włączyło się nagrywanie?
Nie.
Lepiej.
Tam musi być strasznie. Moje klapki rzucili, a ja bez.
Dobra, teraz dobrze.
Musieliśmy przejść przez taką przeszkodę.
Daj.
Czekaj, masz.
Ten.
Mogę na razie ja kamerować.
No ale ja kameruję, no głupku.
Tylko na razie.
Ej, ale nie się.
A, czekajcie, cholera, ile tylko...
Ja na kameruję, Nadia.
Apa.
Ja wszystko kameruję.
Ale dostaliśmy.
Ja, a ty do góry nogami kamerujesz.
Dawaj. To ja kameruję na twój kanał.
Ej. Nie, no to nie! No dwa filmiki nie... Co tu przyszło? Nie wiem tam.
A czy dodałem do grupki mojej?
Ej.
To nie jest mój kolega, tylko mój... Mój brat.
Ej.
Ja pokażę widzom, jak tam jest.
Dobra, nie, dobra, może tam... Chodźmy dalej.
A też można raczej wyważyć, ale lepiej nie.
Chodź. Ej, gra?
Ja już tu byłem, pamiętasz, to byliśmy?
Ej, jedna warstwa jest przy...
To jest z deskami zabarykadowane, no to... Ale...
To się rusza, widzę, no.
Ej, wyważamy to?
Dobra.
Ale tamto tą deskę by upadła.
Kurde, prawie. Dobra, chodźcie.
No czekaj, stop, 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 już.
Będę odczytywać wiadomości z naszej grupy.
Wysłała wiadomość głosową.
Ale to jest wielka.
Masz mnie w tej chwili dodać jako administrator, albo wszystkim powiem, żeby wszyscy usunęli tą grupę i sama będziesz na tej grupie.
Kto?
Kto?
Chodź zobaczyć, bo już ja stanąłem tyle.
To już tu idzie.
Ej, tam się, tam na końcu jest woda.
Ty patrzcie, widzowie, tam na końcu stoi woda.
Ej, ale trzeba tę deskę jeszcze przebyć.
Tam woda.
Chodźcie szybko.
Dobra, żeby szybko.
Babcia, daj telefon!
No i od...
Ja pier...
Do kogo ty mówiłaś?
Nie wiem.
Ba, to kogoś nie wiem, kto.
A do znajomego, który z nami przyszedł, nazywasz go babcią, bo on ma taką ksywkę, prawda?
Babcia, no.
No.
Ja go nazywam.
Mam taką ksywę.
Bo on, bo on coś cały czas gada jak babcia.
Czemu?
Czyli ja. Ja mam inną ksywkę, ale nie znam.
Dobra.
No.
Hmm.
Dobra.
Dobra widzowie, to był taki, bo my tutaj sami przyjechaliśmy, ale to jest dwóch znajomych takich.
A to też taki znajomy mama. Się bawiliśmy godzinę, ksywkę mama to ma ksywkę mama.
No,
Teraz jak chcą zejść.
normalnie, kuźwa.
Ej, chłopaki!
No.
Wiecie, że jak schodziłam sobie zdarłam całą nogę?
Albo masz małą.
Trzymaj.
Dobra, ja, ja mogę iść pierwszy.
Ej, czekajcie, stop, chłopaki, ja, ja muszę tutaj się napiję.
Nie, no, no tam wystawia ryj już. Tak. O, chodźcie, maluszki. Chodźcie, maluszki.
Ej. I see you. Tak wiesz, ja to mówię dobrze.
I see you. Chodźcie. Chodźcie, no debile.
Dobra. Chodźmy, ja tą deskę, ja tą deskę wychodzę.
Dobra, chodźcie tą deskę wywalić.
Ej, bo ona...
To nie Max, tylko ja teraz Wiki powiedziałam, ja Nadia.
Pomóż mi, bo ty masz małą rękę, to byś mógł to
Możesz przesunąć ręką, ale to jest Wiki chyba nie twoja grupka, że y, byś usuwa, no żebyś odeszła z grupki, okej, ale inne osoby też mogą coś dodać.
A co jak mi ktoś tam... Kurde, prawie. Żyłem to widzę. No właśnie, no to...
Stop. Dajcie tam mi dojść.
Ty masz za małą, ty masz za małą rękę. Za dużą rękę.
Tam jest woda, debil. Dobra, dawajcie, ja mam chudą rękę małą, to ja to wsadzę tam.
Ale co wsadzisz? Ej.
Ej, tego się dalej nie da popchnąć. Tej deski, coś tam jest dalej.
Albo zaraz się coś przesunie po. Tylko nie kogoś. To wyłamaj.
Ej, tam jest ten! Ej, Nadia, podsadź mnie, to ja tam zobaczę, co tam jest.
Masz.
Podsadź mnie.
Potrzymaj.
Dobra, to...
W tą dziurkę.
To... E, nie, zamurowane jest ta dziurka.
A, no nie fajnie. Nadia, patrz. Patrz, Nadia.
Tam jest, to jest zamurowane. I see you.
Tam ktoś mieszkał.
I see you. Dobra, chodźmy na górę. Co ty robisz? Ojej.
Nadia, masz.
Ej, dobra.
Nadia.
Kol...
Chodź na chwilę, Max.
Jest deska. Co?
Tam jest...
Co zrobisz?
Tak czy siak tego nie otworzymy, bo tam są szczury.
A co cię boisz szczurów?
Nie.
Ej, patrz, możemy wziąć z domu naszego y, takiego.
Możemy iść do piwnicy, możemy iść do piwnicy.
Ale tam nic dalej nie ma. Ej, pożycz, to byśmy...
O łom.
Ej, to bierzemy tak, układamy i tak...
No to chodźcie.
Dobra.
Albo siekierą rozwalamy to drzwi, tak jak Jason w Stupcie napada na...
No idź, debilu.
A dziadek pozwoli?
Tak. Powiem, może nagrywamy
A wie, tak, dziadek nie wie co to.
Nawet i to... Dobra.
Y, ten pan nie wie co.
Ale no to nasz kolega, pamiętasz jego ksywkę dziadek?
Y, podtrzymaj.
Tak, bo jak się bawiliśmy w rodzinie, widzowie, to my go nazwaliśmy dziadek.
I od tej pory wszyscy tak na niego mówią.
No nie ma na niej. Nawet, nawet ro- jego rodzice. Tak dziwnie.
Dobra.
Zejdźcie tak jak ja, daj, ja pokameruję.
Nie no. Nie, czekaj.
Daj.
Nie no i...
Ej, mogę wam powiedzieć, mogę wam zaśpiewać kawałek trailer ej, piosenki nowej.
Pa, ja normalnie tak mogę sobie zejść. No, z Fortnite'a?
Dupa. Fortnite już jest. Ale Nygus, pozdrawiam cię na moim filmie.
Aha.
Pra- potwier- potwierdzam.
To.
Pozdrawiam cię. Jak będziesz stworzyć swój kanał, to na moim każdym urządzeniu dam ci subskrypcję, na moim, którym mam w domu. No to będzie tak z dziesięć urządzeń.
Mhm.
Tak. To widzowie, musimy na chwilę zatrzymać filmik.
Dobra, my musimy się zatrzymać filmik, bo coś musimy pogadać, więc pa.
Musimy pogadać.
Widzowie, wzięliśmy sprzęt. Nadia, chodź. Nadia.
Nadia, chodź. Nadia! Musimy pogadać, no to zatrzymam filmik.
Dobra, musimy pogadać i zatrzymajmy filmik. I...
Trzy, cztery. Hej widzowie, już wróciliśmy, musieliśmy chwilę pogadać.
Ty źle telefon trzymasz. Do góry nogami.
Dobrze, trzymam tak.
Do góry nogami.
No i co?
Ale będzie wszystko.
No tak.
Ale będzie do góry nogami się nagrywało.
Normalnie połóż.
Tak.
Ale na filmiku to będzie jak do góry do nogami by źle.
No dobra.
Patrz, ja ci pokażę, jak ci się...
No.
Daj. Tak, głupku.
No okej.
A ty tak kamerujesz. A to do góry nogami.
Dobra, widzowie. Tutaj chłopaki są przygotowani.
Maksiu, jakby ty myśmy dostał, to by było tak.
I ogólnie tak my mamy bronie.
Mamy wodę, paletki.
No woda to nie broń, tylko widzowie, daj mi to na chwilę. Ja, ja pokażę, jakie mamy bronie. Dobra, pierwsze co mamy normalnie od razu.
No ja im pokażę, jak to działa.
Dobra, zademonstruj, co to robi w trzepak. Patrzcie, to coś zrobiło. Mamy siekierę, ta jest moja, a ta jest Doriana.
Patrz. Ej, gdzie jest twój telefon?
No właśnie było jakieś powiadomienie.
Ej, no to patrzcie, pokazać wam, co to robi.
A on tutaj był przed chwilą.
Nadia, przesuń się, bo nie chcecie przesuńć. Patrz, patrzcie widzowie.
Dobra, uwaga, można odsłuchać.
Nie, to...
Czekaj, bo ja walnę tekst.
Jak ty jest najlepszy.
Czekaj, poczekaj.
No.
Dobra, widzowie.
Widzowie, mamy pa, pa, taką siekierę, on ma metalową, a ja mam drewnianą.
Nie, nie mamy tyle. Ja mam też tutaj drewno, a tutaj.
A ja mam grubsze drewno. Patrzcie, widzowie, taka siekiera.
A wiesz, my mamy jeszcze, my jeszcze widzieliśmy duta, prawda?
My jeszcze u siebie na...
Dla mnie najsilniejsza broń to jest łom, bo myśmy ten.
M m się sobie tą siekierą.
Pokaż.
O kuźwa, co ja co zrobiłem? Ja jestem debilem.
Pokaż. Takie małe coś.
Masz rację, Edytka. Gościa.
Dobra, to chodźmy.
Dobra, no to idziemy.
Ej, a idziemy do mojej Nadii? Tak się bawić dobrze.
Idziemy do małej Nadi, bo to ogólnie tylko mieszka mała Nadia i to jest opętanie ogólnie.
A patrz, Nadia, wywaliły się.
O, patrz.
Czekaj, patrz, mam ostrego.
Nie, patrzcie.
Poczekaj, patrz.
Pa.
Ej, a czekaj. Ej, a mucha takie. Maksiu, nie wal tym tak. Chyba cię wal.
Co ci? Dobra, widzowie. No Nadia.
I wiecie co ona napisała? E, Okej, to ja to zrobię.
Ale co?
No Edyta, to, to, to co powiedziała, okej, bo to ona, no Edyta, dobra, masz rację, to nie rób tego gościa.
Ale co powiedziała?
Ona, dobra, Nadia, masz rację, to idę i to zrobię.
Ale on...
A kogo?
Wiktor i kolega.
O, rucham się, patrzcie, siekier się.
Ja jestem jej kolegą. Ja jestem jej kolegą.
Dobra, dobra, chodźcie! Rozwalamy momo!
Ona mówi, e, wiecie co, Wiki? To ma ten. Uwaga, uwaga, nowy, nowa wiadomość. Yy. Dobra, Dorian, trzymaj Maxa telefon.
O Boże, kamienia! Maksiu, chodź na chwilę, pana to. Pa.
Daj, ja kameruję.
Co? Czekaj.
Max, patrz, ale przesuń nogi.
No.
Przesuńcie się, patrzcie. Kameruj, pa. Ale to nie tym. O, ty, te, to się na pewno widzicie, patrzcie.
No. To nie trafiłeś.
Czekaj.
Dobra, daj. Kameruję.
Jak wyłączysz, to mamy to.
Erti jest najlepszy.
No do, ale my musimy przed tobą iść.
Nie, co, co? W sensie ty.
O
Dobra.
Widzowie, ja wam teraz zademonstruję. Idziemy po tego
Ja i Max idziemy pie... Ja i Max idziemy pierwsi.
Ja ogólnie idę pierwszy, bo ja mam...
Potrzymaj mi to!
Daj, ja ci potrzymam ten telefon.
Siema, widzowie. Hał, hał.
Hał, hał, za uszami, proszę podrapie Ale zaraz widnę coś, ale tylko...
Podrapnie palcami. Coś, ale tylko jeden raz. Ej, czekaj.
Moja kamerka. Moja kamerka.
Ale tak nagrywaj tylko, tylko.
A ja muszę swoją siekierą z telefonem. Ej, ktoś może czy... Ja pierdolę.
Ja idę pierwszy.
Czy to wszystko mi się śni?
Chodź, no do przodu.
Ja pierwszy idę.
Ja wiem, co zrobiłem z tymi drzwiami.
Mm, I see you.
Co ty robisz? No to co ty robisz? Dobra, nie udawaj.
No wiem.
No, trzymaj ten telefon!
Idziemy. No ja mam... Dobra, chodźcie do góry. Ej, Maksiu, ale tam nie wal mocno.
Mhm.
Dobra, widzowie, na chwilę zatrzymujemy, potem wam pokażę. Jesteśmy, widzowie, z powrotem.
Tak, bo wróciłem z moim.
Chodźcie, coś wam pokażemy.
No do, no chodź już na górę. No tam deska wie.
Darian, weź Maksiu telefon.
No nie, no ja ciągle? No bo...
Uwaga, tutaj są, jest okno otwarte. A nie było. Arti jest najlepszy. Nie, to co bo...
Ej, patrz się, siekierę wyrzucam.
Nadia, błagam, bo ja się boję, bo ja mam najwięcej.
Ej, ej. Dobra, chodźcie, musimy iść wyżej.
Dobra, no to chodź.
Chodźcie.
Ej, no bo ty źle trzymasz.
Hello, hello.
To jest fajne.
Au. Uwaga, nie, stóp. Stop. Coś zobaczę. Nie.
Nadia, ty źle kamerujesz wszystko. Au. Ty krzywo kamerujesz.
Wszystkie drzwi są za...
Ale ty krzywo.
Stoisz na gównie. Dobra, chodźcie, idziemy na dół.
No, się boisz?
To straszniejszy.
Dyren, się boisz naprawdę? Ja nie, bo ona...
Do, do tej klatki idziemy.
Dobra. To polancie klatki, no dobra. Dobra.
Mamo.
Ej, dobra, ty tutaj kamerowałaś tam. To ja tam, oki? Dawajcie.
Nie.
Tak na zmianę, Dorian, oki?
Eee, bo ty już u mnie kamerowałeś sporo razy, to teraz na
Ale...
E, pa widzę.
No Dorian, bo...
Widzowie, to kończymy filmik, pa!
Dorian, bo ty do góry nogami. To kończymy filmik, bo...
Pa! My się tutaj bawimy fajnie.
Pa. Dobra, więc pa!
A która jest godzina?